Wstrząsająca tragedia w Wielkopolsce pod Koninem. W szambie przy domu w Helenowie Pierwszym znaleziono ciała trzydziestoośmioletniej kobiety i jej dwóch córek. Dramat rozegrał się w niedzielę wieczorem. Zgłoszenie o zaginięciu rodziny złożył mąż kobiety, który zauważył przy szambie niepokojące ślady. Na miejsce przyjechały służby. Kobieta i jedno dziecko zostały już wydobyte przez ojca i osobę postronną. W zbiorniku było jeszcze drugie dziecko. Mimo reanimacji, życia żadnej z trzech osób nie udało się uratować. Prokuratura wszczęła śledztwo pod kątem zabójstwa więcej niż jednej osoby. Zaplanowano sekcję zwłok i badania toksykologiczne. Nieoficjalnie media podają, że w domu znaleziono list pożegnalny, a kobieta mogła być wcześniej leczona psychiatrycznie. Wśród mieszkańców krążą też pogłoski o śladach krwi i przypuszczenia, że tragedia mogła być celowa. To jednak wciąż niepotwierdzone informacje. Prokuratura nie wyklucza żadnej hipotezy. Helenów Pierwszy to niewielka wieś, w której podobnych zdarzeń nigdy wcześniej nie było. Teraz lokalna społeczność pogrążona jest w szoku i żałobie.